Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek, zrobię trochę odcinek odskocznia, mianowicie odcinek zakupowy. Przyjrzymy się rynku samochodów nowych z klimatyzacją. Najtańszy samochód, za ile możemy kupić taki samochód najtańszy na polskim rynku z klimatyzacją, także zaczynajmy. Tutaj korzystam z najpopularniejszego serwisu z dużą ilością ogłoszeń. Oczywiście można szukać też na stronach salonów, ale tak naprawdę warto przejrzeć wcześniej portale właśnie z ogłoszeniami, bo później możemy się udać bezpośrednio, powiedzmy, na stronę z danym modelem samochodu. Także co tutaj nam się pokazuje? Odrzucając oczywiście jakieś dziwne oferty wynajmu, jakichś samochodów, powiedzmy, nie nowych. Pokazują nam się oferty z wyprzedaży z poprzedniego roku. Pokazuje nam się na przykład Volkswagen Up, ale tutaj z tego co widzę, to będzie cena, tak, cena 36 259, jest klimatyzacja, auto trzydrzwiowe, także nie dla każdego się nadaje, białe w podstawowej wersji, taka cena jest wyprzedażowa. Co nam się pojawia? Pojawiają nam się już trochę lepsze samochody, w sensie większe, choćby Dacia Sandero za 30, niecałe 37 tysięcy mamy wersję Open z klimatyzacją. Czerwony to jest ta wersja średnia, ona nie ma pełnego wyposażenia. Lusterka są czarne, klamki także są nielakierowane, ale poza tym większość elektryczne szyby, centralny zamek, także tutaj taki samochód możemy kupić za niecałe 37, oczywiście z ubiegłego roku będzie to samochód z klimatyzacją, z radiem, centralnym zamkiem, szyba tylna podgrzewana, elektryczne szyby, przód, światła przeciwmgłowe, czujnik temperatury zewnętrznej. Także wbrew pozorom w tej cenie ten samochód jest dosyć dobrze wyposażony i nie jest mały. Przede wszystkim wnętrze jest bardzo obszerne w tym samochodzie. Dobra, lećmy dalej. Co nam się pojawia? Pojawia nam się Toyota Aygo za 37 tysięcy niecałe, też z ubiegłego roku. Oczywiście egzemplarze z tego roku będą odpowiednio droższe. To nie jest też tak, że tutaj mamy klimatyzację, ale to jest najtańsza wersja wyposażenia, z tego co wiem. Tutaj mamy szyby mamy zwykłe, nieelektryczne, mamy wspomaganie, czujniki parkowania dodatkowe, tak, centralnego zamka też nie ma.
Co nam się pojawia dalej? Pojawia nam się Dacia Logan w wersji Open, czyli podobnie jak Sandero, ale jest to samochód jeszcze większy, bagażnik ponad 500 litrów, obszerny w środku, fajny, oszczędny silnik litrowy, dosyć mocny, 75-konny, małe spalanie, średnio możemy się zmieścić w okolicach 5-6 litrów, także jest to też warte rozważenia oferta. Fajne fotele, miękkie, niewyprofilowane, ale wygodne. Jak ktoś szuka takiego samochodu rodzinnego, to powinien zwrócić uwagę właśnie na Dacia Logan. I chyba jest to ostatni z modeli, dlatego że nie wiadomo, jak będzie przyszłość nowej wersji Logana, dlatego że najprawdopodobniej z doniesień tam redakcyjnych ten wersja Logana właśnie w sedanie nie będzie oferowana na rynek polski, jak i na francuski, tylko na rynki właśnie hiszpańskie, tam gdzie nadwozie sedan lepiej się sprzedaje. No tutaj tych samochodów nie jeździ. Tutaj mamy białego Logana. Fajne też wykończenia, światła przeciwmgielne w tej wersji, także bardzo dobrze wyposażony samochód jak za tą cenę. Z klimatyzacją takie auto możemy kupić za 30 i nie jest to samochód mały, przede wszystkim z dużym bagażnikiem, czyli tak jak widzimy tutaj. Także Dacia jak najbardziej ja polecam ten samochód. Logana czy Sandero w tej cenie z klimatyzacją jest dosyć dobrze wyposażony i ma fajną cenę. Dobra, następne auto, pojawia nam się Fiat Panda. Oczywiście te samochody, które nam się pojawiają, zazwyczaj są małe, oprócz Logana i Sandero. Tutaj mamy typowo auta miejskie 37 800. Także nie spodziewajmy się cudów, że tutaj kupimy jakiś super duży samochód w tej cenie z klimatyzacją, powiedzmy. To będą w większości auta miejskie i coś na pograniczy segmentu kompakt. Chociaż de facto Logan i Sandero zbliżają się już właściwie objętość, niektóre kompakty nawet mają mniejsze wnętrze w środku niż właśnie Sandero i Logan. Kolejne auto Fiat 500, tak i Fiat Panda. Może to jest typowo auto trzydrzwiowe, małe, także kolejny samochód Citroen C1. To jest też auto bazujące właściwie na rozwiązaniach Toyoty Aygo. Zresztą wnętrze praktycznie jest identyczne.
Jaka to jest wersja? To jest wersja Feel. Co ona tutaj ma? Aha, ona się różni tym, że tutaj jest centralny zamek i szyby elektryczne, czyli to jest tak jakby lepsza wersja od Aygo w tej samej cenie. Tak, szyby elektryczne są i no, auto małe, fajne do miasta, no. Nie każdemu bagażnik mały, poniżej 200 litrów, z tego co wiem, także nie dla każdego. Kolejne auto Kia Picanto. To są auta z wyprzedaży oczywiście. Tu jest problem taki, że część tych aut może nie być dostępna tak naprawdę. Czyli tu się posiłkujemy tym, że coś jest wystawione w portalu ogłoszeniowym, ale nie wiadomo, czy jest to aktualna nadal cena, także nie jest kupowanie też samochodu właśnie z portali nie jest do końca dobre, gdyż nie wiemy, czy dany w ogóle model jest dostępny. Oczywiście pojawiają, im większa cena nam rośnie. O, możemy sobie pozwolić na przykład na Dacia Logan w bogatszej wersji 38 500, to jest wersja najbogatsza, low rate, czyli mamy biały model, lakierowane lusterka, klamki, lepsze wyposażenie, elektryczne lusterka podgrzewane, komputer pokładowy, inna tapicerka, zagłówki wsuwane. Także tutaj takiego Logana też możemy lepiej wyposażonego w tej cenie kupić. Kolejne auto możemy kupić Mitsubishi Space Stara. Może tutaj pokażę, gdzie jest bardziej, gdzie będzie więcej zdjęć. Jest to też małe auto miejskie, także tutaj też specjalnie, ale de facto ma klimatyzację. Ma w tej wersji niecałe 40 tysięcy, 39, ma w tej wersji elektryczne szyby, centralny zamek, komputer pokładowy, także możemy kupić taki samochód też w tej cenie. Także jak widzimy, poniżej 40 tysięcy spokojnie kupimy samochód mały, zazwyczaj będą to samochody małe, miejskie, ale możemy też kupić na przykład Dacia Sandero czy Dacia Logan, które już są samochodami dużo większymi, znacznie większymi, bo tutaj te małe samochody są w okolicach 3,5 metra. Dacia Logan ma prawie metr dłuższa, 4,35 z tego co wiem długości. Bagażnik ponad 500 litrów, obszerne wnętrze. Także w tej cenie myślę, że to będzie, jeżeli ktoś szuka dla rodziny, to w cenie 38, 39 tysięcy kupi najlepiej wyposażoną wersję właśnie low rate.
Oczywiście za każde dodatki, tam powiedzmy, jeżeli ktoś będzie chciał lakier metalizowany, to wiadomo, w każdej marce są dopłaty. Tak prawdę powiedziawszy, to w tej cenie do 40 tysięcy to właściwie są same małe samochody, no oprócz wspomnianej wcześniej Dacia Logan czy Sandero. Reszta samochodów to są typowy segment A. Sandero to jest segment taki B+, a Logan między segmentem B a C taki C- powiedzmy, ze względu na wielki bagażnik i rozstaw osi, także spory. Także właściwie to by było na tyle w tym odcinku. Ja myślę, że taki odcinek jest też dosyć fajny, dlatego że możemy sobie zobaczyć, że tak naprawdę nie musimy kupować używanego samochodu, tylko jeżeli potrzebujemy auta z klimatyzacją. Jest na rynku ten wybór do 40 tysięcy spokojnie. Jest kilka marek małych samochodów i większych, także spokojnie się zmieścimy w tej cenie. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia. Do następnego odcinka.